Gdzie udowodnię, że to, co zrobiła pani przewodnicząca, jest dokonaniem wbrew prawu.
A to ja bym chciała się dowiedzieć, to ja bym prosiła o przeprowadzenie tego wywodu.
Mianowicie, tak, no to już od razu mówię.
Dlatego ja mówię, ja proszę Państwa, ja biorę pełną odpowiedzialność za uzasadnienie, bo ono jest moje, więc oczywiście, że nie uchylam się od
Zgodnie, to ja już od razu wyjaśniam.
słuchania, bardzo proszę.
<clears throat> Zgodnie z naszym statutem, paragraf 43, ustęp 5, to jeżeli pomysłodawcą, inicjatywę uchwałodawczą ma ktokolwiek z nas, w tym i przewodniczący, to w punkcie piątym musi dojść do sytuacji, że treść projektu uchwały musi być przedmiotem obrad właściwej merytorycznie komisji stałej. Natomiast paragraf 69 w ustępie czwartym, 68 w ustępie czwartym mówi: Komisja rewizyjna bada skargi skierowane do Rady, a dotyczące działalności burmistrza miasta. W wyniku swojej pracy wydaje opinię, w której określa, czy skarga jest zasadna, czy bezzasadna oraz sporządza uzasadnienie. Jest więc jedynie komisja rewizyjna jest tą jedyną instancją w naszej Radzie, która bada skargę, wydaje opinię i uzasadnienie, czy jest zasadne, czy niezasadne. To komisja dokonała. Wszelkie działania w mojej interpretacji prawnej pani przewodniczącej były w tym układzie bezprawne, ponieważ ona weszła w kompetencje komisji, zbadała to w sposób bardzo szczegółowy, orzekła, że praca komisji jest do D i podjęła własną, wręcz inną decyzję odnośnie tejże skargi. Jest to, ja to mówię na razie może dość chaotycznie, ale bardzo istotne. Oczywiście tej swojej interpretacji prawnej i swojego wyniku dochodzenia tego nie przekazała dla komisji rewizyjnej celem zaopiniowania, bo być może komisja by przyznała jej rację. Tak robić po prostu nie wolno, więc tutaj mało, że ten błąd jeden był na tamtej sesji, że nie było od razu propozycji innej, to tak wyszło.
Ja przepraszam, ale ja od razu muszę, panie radny, przepraszam, ja jednak od razu muszę zapytać, bo ja poproszę pana radcę, co prawda dzisiaj nie ma pana radcy Piotra Wojtkiewicza.
Druga sprawa to są te uchybienia, o których... To też źle, że radcy się zmieniają i teraz...
Jeszcze chwileczkę, bardzo proszę, ponieważ tu pan radny Wojtkiewicz bardzo wyjaśnie określił, że jeżeli żaden radny, tak jak państwu powiedziałam, nie będzie autorem, przewodniczący musi i ta jakby ta skarga, ta uchwała nie wraca, nie idzie z powrotem, nie jest przekazywana komisji rewizyjnej.
Ale to jeszcze nie koniec tego.
Chwileczkę, bardzo proszę panie radco.
Ale ja mogę jeszcze powiedzieć, bo po co ma kilka razy odpowiadać, jak mogę raz.
No dobrze, to bardzo proszę pana radcę o zapisywanie tych wątpliwości.
Tak. Na razie to przypomnę jeszcze, bo może nie pamięta, że chodziło o artykuł, paragraf 68 ustęp 4, co należy do kompetencji Komisji Rewizyjnej i paragraf 43 ustęp 5, co może inicjator uchwały i jakie obowiązki z tego wynikają. I teraz dalej. Druga sprawa to jest w ogóle inne podejście. O ile komisja podeszła do sprawy skargi jednostkowej, tego incydentu jednego, to przewodnicząca podeszła odwrotnie, do całokształtu, gdzie zobaczyła w tym kontekście tych wszystkich newsów, tych zapisów, tą jedną nieprawidłowość. Co ciekawe, wszyscy mówimy o tym jednym przypadku, łącznie z osobą, która no, jak gdyby była tutaj zarzucona w skardze, pani burmistrz Jolanta Piotrowska w numerze 34 gazety powiedziała, że zdarzyło się to jeden raz i sztucznie wywołano temat. Burmistrz twierdzi, że to incydentalny przypadek, z którego próbuje się stworzyć jakieś tam dziwne afery. A więc wszyscy potwierdzają, komisja, burmistrz, nawet dzisiaj pani przewodnicząca, że coś takiego miało miejsce.
Ale oczywiście miało miejsce.
Natomiast w tej uchwale, w tym uzasadnieniu nie ma tego, zginęło. Druga sprawa to komisja rewizyjna zwróciła też uwagę w swoim ostatnim zdaniu, że ten punkt 10 wymaga zmiany.
Myślę, że nie.
To z kolei przewodnicząca w swoim uzasadnieniu zgubiła to. A to jest istotne, bo nawet radna tutaj mówi, że interpelację złożyła, ażeby to dokonać. I dlatego też ja bym, no, żeby nie drążyć tej sprawy, nie zgłaszać tego zdania odrębnego, proponowałbym inne wyjście. A mianowicie takie, że mając to uzasadnienie, w tym przedostatnim zdaniu dokonałbym dopisku takiego. W złożonej skardze skarżący stwierdza, że usunięcie z jego pytania zadanego Platformie na stronie, jednakże po przeanalizowaniu skargi oraz protokołu Komisji Rewizyjnej nie można tego faktu potwierdzić, ponieważ podana jest tylko jedna taka zaistniała sytuacja. I tu bym dodał, i tylko w odniesieniu do tej sytuacji skarga jest zasadna.
Niczego to nie zmienia, ale wskazuje, że tylko w tym przypadku ta skarga jest zasadna. Całokształt ten wcześniej omówiony i te dowody, że w tym dniu, w tym dniu i w tym innym było to, ale po prostu tutaj błąd moim zdaniem zrobił skarżący, bo on powinien napisać tylko to jeden fakt i nic więcej.
To, co mówiłem.
A nie, że jeszcze tam dopisał, że i w innych przypadkach też to było. Ale już dowodów na to nie dał i komisja o te dowody nie wystąpiła, bo mogła komisja wystąpić o te dowody i wtedy by było, że to również w innych wypadkach. A więc na dzień dzisiejszy już nie będziemy przecież żądać żadnych dowodów, bo już nie ma na to czasu. Jest stwierdzony bezdyskusyjnie ten jeden fakt i niech ten fakt po prostu zaistnieje. On niczego nie zmieni. Do tego się przyznała pani burmistrz, do tego o tym powiedziała komisja, pani przewodnicząca też to stwierdza. I ja chcę jeszcze powiedzieć koledze, że istotą głosów wstrzymujących się zawsze w każdym przypadku jest poparcie większości. Bo jeżeli ja się wstrzymuję, to ja popieram większość, bo gdyby było 9, 8, 4 się wstrzymało, to oni poparli tych 9, bo gdyby było inaczej, to by było odwrotną sprawę. A więc nawet jeżeli był jeden, a 4 się wstrzymało, to poparli się tego jednego.
No i dlatego taka treść uchwały, no po prostu.
I tak jest, jak jest. Dlatego też po prostu ja najpierw formalnie zgłaszam tą sprawę dopisania w tym miejscu tylko tego i tylko w odniesieniu do tej sytuacji skarga jest zasadna, pozostawiając resztę bez zmian. I na końcu dopisałbym, istnieje potrzeba sprecyzowania w regulaminie przesłanek umożliwiających usuwanie informacji poprzez doprecyzowanie punktu 10. Bo to było w komisji, to się przewinęło również dzisiaj i to by w pewnym sensie już zobowiązało burmistrza tego czy następnego do zajęcia się tym punktem 10.
Teraz już
Ja bardzo dziękuję.